Jan zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa i rzekł: Oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem: po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo: Ujrzałem ducha, który zstępował z nieba jak gołębica i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Oto słowo Pańskie.
Ewangelia zatrzymuje nas dzisiaj na Duchu Świętym. I dzisiaj też jest taki dzień, że będziemy wieczorem na adoracji prosić o Ducha Świętego, o wzmocnienie, o to, żeby nasze życie było w Duchu Świętym, żeby było całe w Duchu Świętym. Jest jedna medytacja, którą zrobiliśmy wszyscy, tylko jedna taka jest, że i synteza, i pierwszy tydzień, i fundament, i, i drugi tydzień, mianowicie o Symeonie. I synteza może główkować kiedy? Tak, pierwszego dnia. To była medytacja o, o, ciągły, o człowieku, który ciągle żyje w Duchu Świętym. Jego, jego życie jest takim wyczekiwaniem od lat. Oczywiście takich postaci było więcej, na które patrzyliśmy. Natomiast jedna, która staje, stanęła w medytacji przy, dla każdego z nas i też podczas jednego kazania.
Ciągłe życie w Duchu Świętym, czy ciągłe czuwanie, ciągłe chodzenie w obecności Bożej w każdym, bo Bóg do nas mówi non-stop. Jest w nas, prowadzi nas non-stop. Tylko że my tej Bożej obecności, którą mamy, nie przeżywamy, zapominamy o Nim. To jest na takiej zasadzie, jak, jak można to porównać z naszymi rodzicami, czy w ogóle z małżeństwem. Jest mąż, żona, oni no, są ze sobą, ale no, nie myślą cały czas o sobie. No, może na początku tak się wydaje, że to jest możliwe, ale później okazuje się, że, że tak nie jest. Niektórzy patrząc na życie zakonne też tak myślą, że o, tutaj taka siostra to ona cały czas przy Panu Bogu. Czasami się z tym spotykamy, z takimi komentarzami pięknymi co do ideałów. Cały czas przy Panu Bogu i cały czas na pewno myślami wszystkim, nie ma nikogo, tylko Jezus. I dobrze wiemy, że, że tak nie jest, że to się później gdzieś, nawet nie później, <laughs> tylko że tak po prostu tak nie jest. I, i czymś innym jest to, że właśnie coś takiego, że rączki złożone i cały czas patrzenie w górę, a czymś innym jest chodzenie w Duchu Świętym. Chodzenie w Duchu Świętym, w mocy Bożej. To jest taka, taka postawa życia, do której dążymy cały czas, ale ona jest możliwa. My nie mówimy teraz o czymś, co jest niemożliwe i że powiemy, to jest zarezerwowane dla niezwykłych świętych i poza naszym zasięgiem. Chodzenie w Duchu Świętym jest w zasięgu człowieka, nie przez to, że ja mogę to sprawić, bo Duch w nas to sprawia. On się w nas rozwija. To się rozwija czasowo. Czasowo w ten sposób, że na początku jest tak, że wchodzimy w obecność Ducha Świętego przy jakiejś szczególnej modlitwie, bo nawet zapominamy, że to nie ma modlitwy bez Ducha Świętego. Nie ma możliwości bycia w relacji z Bogiem, jeśli tej relacji nie tworzy Bóg. Tylko że my sobie coś mówimy. Więc jest wiele modlitw odmawianych, myślanych, ale że one są nasze. Natomiast z Ducha Świętego jest, mamy to, to, to rozróżnienie. Czasami ono, widzimy, ale modlitwa była. I, i widzimy, że to było na całkowicie nas przekraczające. Innym razem widzimy, że coś poruszyło nasze serce. I to było, to nie było moje poruszenie. Potrafimy to rozróżnić. Mieliśmy spowiedzi, które były z Ducha. W każdej spowiedzi działa Duch Święty, ale mamy takie spowiedzi, których jest, nasze serce jest poruszone i my wiemy, że to jest to szczególne działanie Ducha Świętego. Są takie Eucharystie. Są później, to się rozszerza.
Idziemy chodnikiem, modlimy się. Czasem zaczniesz coś, zaczniesz coś śpiewać i, i widzisz, że to jest w moc Boża wchodzi. To się czasowo w nas poszerza. Poszerza się do tego, że nas wypełnia coraz bardziej, aż wypełnia wszystko. I wtedy nasze życie staje się modlitwą. To jest w duchowości, we wszystkim do tego zmierzamy. Potem przez jakieś błędy możemy zawężać ten czas i znowu i żeby to było całym naszym życiem. Czy śpicie, czy czuwacie, czy jecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. To nie chodzi o intencjonalny zamiar czynienia wszystko na chwałę Bożą, też, ale to jest, in, to jest coś innego. Życie w Duchu Świętym to jest ciągłe życie na chwałę Bożą. Czujne serce, patrzące dookoła, ale nie patrzące dookoła na zasadzie rozpraszania się, tylko Boga, który woła, który mówi. I to, no, to, to jest sztuka rozeznawania, sztuka bycia w Bogu. Bóg we mnie, jestem Jego tabernakulum, Go noszę i przeżywam to nie w sposób, jeszcze raz, rączek złożonych. Na to jest, są też momenty, bo to są momenty. Ale chodzenie w Duchu Świętym, chodzenie w Jego obecności to jest normalne życie przepełnione mocą Bożą. Jeżeli ktoś tego doświadczył przez chwilę, a myślę, że to mo- może powiedzieć każdy z nas, że doświadczyłem tego. Chwilę w jakiejś modlitwie, w piosence, w uwielbieniu, chwilę w lekturze Pisma, że nagle Pismo, to samo, które czytałem, kiedyś znałem czy coś i nagle mówi o mnie. Jak ja mogłem tego wcześniej nie widzieć? Nie widziałem. To jest czytanie w Duchu Świętym. Duch, który pokazuje Słowo i, i, i ono jest mówiące o moim życiu. Światło, które oświeca moje życie. Jak masz to doświadczenie, to już wiesz, do czego dążyć. Jak prosić Ducha, w jakich momentach i tylko żeby to było bardziej i bardziej wypełniające, aż się rozepcha na całe moje życie, na sen, na wszystko. I to jest ten kierunek, ale to, to, to Duch w nas sprawia, a nie, że my intencjonalnie to zrobimy. To, co my możemy, to jest wołać o Ducha w każdym momencie. I przyjmowanie łaski Ducha Świętego na tym polega. To jest to nasze ustawiczne wołanie. Jeszcze raz, można wołać i nie przyjmować.
To też znamy z modlitw. W zakonach znamy na pewno. Nie wiem jak, bo są takie momenty, że mamy obligatoryjne wołanie o Ducha Świętego. I, i czy za tym idzie w ogóle poproszenie o Ducha Świętego? Czasem tak, czasem nie. I czymś innym jest, że łaska konsekracji, rozgrzeszenia przychodzi i ona oczyszcza z grzechów, a czymś innym jest chodzenie w Duchu Świętym. To jest doświadczenie bycia w Bogu, w moc, dzięki mocy Bożej, nie dzięki nam, ale to Bóg w nas sprawia. I święty Jan Chrzciciel jest tym, który ma to czujne serce. On wiedział, że na ten, nad kim ujrzy Ducha Świętego, ma, to, to jest Mesjasz. I, i to w nim było. Ta czujność patrzenia, czujne serce. W wielu innych momentach on działa w Duchu Świętym, cały czas działa w Duchu Świętym. Ale to jest to patrzenie, które daje oczy Boże, ta wrażliwość rozumienia tego, co się dzieje. Ale wcześniej Jan został ochrzczony w Duchu Świętym przez Jezusa. On ma to doświadczenie. Ten, który po mnie idzie, ja was chrzczę wodą, ale ten, który po mnie idzie, chrzcić was będzie Duchem Świętym. Przychodzi Jezus w Maryi, mniejszy niż wam teraz pokazuję. Taki Pan Jezus tam był w łonie Matki Bożej i chrzci Jana Duchem Świętym. Dziecko w moim łonie rozradowało się. To jest radość, jest owocem Ducha Świętego. Radość serca, płomień serca, płomienne nastawienie do życia, do drugiego człowieka, to jest dar Ducha Świętego. I Jan Chrzciciel w szóstym miesiącu rozradował się, rozradowała się Elżbieta, rozpoznała to. Czujność serca, czujne serce na obecność Bożą to jest ciągłe chodzenie w Duchu Świętym. Duch Święty, który spoczął, jak mówi święty Jan, spoczął na, jak głębice na Jezusie. I tak samo rozpoznaje to, bo zna to doświadczenie. I to jest istotne, że poznajemy doświadczenie. Jan to doświadczenie zna. Ja sobie tak teraz myślę, na ile je pamiętał, nie? Z, z brzucha mamusi, ale zna to doświadczenie. Jest Tak musi być, że jakoś to jest, że, że rozpoznaję. Z dużo myślę w tej sytuacji. Trzeba mówić, jak Pan chce. Dzisiaj, jak będzie, będziemy wieczorem prosić o tę łaskę na, podczas adoracji. Adorację mamy wszyscy razem tutaj w kaplicy o dwudziestej i będziemy prosili o, o to życie w Duchu Świętym. To każdy z nas będzie też w innym momencie proszenia. Dlatego, że dla niektórych z nas to oznacza, że są takie momenty raz w tygodniu, bo chodzę na spotkanie grupy odnowy albo inne. I mam ten moment raz w tygodniu, że wtedy modlę się o Ducha Świętego. Czy, ale już są osoby, które jeszcze niektóre Eucharystie pamiętają o tym, albo czasami jakieś poruszenie na chodniku. I, i, i to rozszerzające, żebyśmy to widzieli, ja chcę tego więcej. Chcę, żeby to mnie wypełniało. Czasem się zdarzyło, że sprzątam korytarz i Duch Święty w tym gdzieś tchnie. Tak? I masz to doświadczenie? Jak masz, rozszerzaj. W innej posłudze, w innej pracy. Jestem zmęczony, wykończony czymś, a, a wtedy widzę, jak Duch Święty posługuje się tym, co mówię. Rozszerzaj to. I to, to jest y, chciej więcej, chciej dłużej, przedłużaj bycie w łasce Bożej. To jest, y, tego się uczymy cały czas. Bycia w strumieniu miłosierdzia, przedłużaj to bycie. Nie uciekaj z tych strumieni. A, a to są nasze ruchy. Nasze ruchy myślami, nasze ruchy sercem, że gdzieś odchodzimy. To jest dokładnie tak samo, jak, jak kończymy, mamy ważną rozmowę, jakieś spotkanie ludzi zakochanych, oni gdzieś kończą to, ma decyzja o kończeniu. A mamy mieć nasłuch wewnętrzny, jak ma matka wobec dwumiesięcznego dziecka. I ten nasłuch jest non-stop. Dzisiaj nawet jest, że się chodzi z telefonem cały czas, bo tam kamerka czy mikrofon jest u dziecka i ten nasłuch jest non-stop. Ile razy widziałem, że nagle cii, chyba coś. I jakby, nie, jednak nic nie było, nie? Obróciło się tylko. I to jest, ale ciągły nasłuch. I te, takiej wrażliwości serca nam potrzeba w kierunku Boga. Ciągłego zasłuchania. I my, my nawet przy niemowlaku wiemy, że to jest możliwe. Więc wiemy, że to jest możliwe. To jest gdzieś koncentracja wewnętrzna uwagi.
I to nie znaczy, że ja się nie mogę śmiać, nie mogę rozmawiać, nie mogę poza rekolekcjami, tak? Bo jest inny rodzaj słuchania. Ale w życiu, że prowadzę normalne życie. A ten nasłuch to jest tak jak ten, ten, to radyjko, mam jakąś tam nazwę specjalną, to radyjko z niemowlakiem, które słucham, bo, bo jest. Jak ktoś czeka, to czeka na pukanie, to je usłyszy, bo czeka. Czeka na telefon, to nawet jak jest głośno, to, to słyszy, a jak nie usłyszał, to, to zerknie i było trzydzieści sekund temu. Tak, bo to jest to czujne serce. I tej czujności potrzebujemy wobec Ducha Świętego, żebyśmy w Nim działali, żeby nasze życie było w Duchu Świętym. Amen.